Dobra, wyłączyłem wszystkie programy, takie jak Gadu Gadu i Skype. Mam nadzieję, że przestanie, albo przestało już klatkować. Jednak nie. Gra jest spowolniona. Jednak klatkować nie klatkuje. O tyle dobrze. Ale i tak ma problem z płynnością. Jakbyśmy grali na niższej prędkości, ale dobra. Mam nadzieję, że to ustąpi. Grać się da mimo wszystko, ale wiecie.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, ser.
Tu zbudowałem tego farmę bydła
Potrzeba drewna.
na okazję skórzanych kamizelek. Na okazję powiedziałem, nie wiem jaką okazję, no na skórzane kamizelki.
Potrzeba drewna.
Zbroje, nie kamizelki, <laughs> co ja mówię. Aj, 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 aj. Jest fosa, jest.
My są pałkarze.
Też nie czujcie się, jeżeli zbudujecie, znaczy się wykopiecie
Nadchodzi. Czego ci trzeba?
fosę jakąś i nie czujcie się z nią jakoś zbyt pewnie, ponieważ
Ruszać! Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Czego?
fosę mimo wszystko łatwo można zakopać.
Ruchy, ruchy!
No. Oj. No dalej, no. Przestań klatkować. Tak, nie wiem, możliwe, że to jest wywołane ym, antywirusem, jakąś tam aktualizację robi. Albo też tym, że przesyłam właśnie na YouTube poprzedni odcinek. Właśnie tą misję okup teraz przesyłam, może, może to być tym spowodowane.
Czekamy na rozkazy. Mój panie! Wyruszamy!
Chociaż też możliwe, że to jest spowodowane tym, że na mapie jest dosyć sporo jednostek. Zobaczcie sami, wąż ma dobrą setkę jednostek. No nie, setki nie ma, ale około pięćdziesięciu. I my też około pięćdziesięciu mamy. Poza tym ten nasz system, nie wiem czemu ci tu za...
Brak miejsca w spichlerzu, mój panie.
Jak leży mało miejsca.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
No jest miejsce. Co ty mi tu pierniczysz? Weź się może zbagowali.
Wiadomość od wieprza.
No. Występują takie dziwne bugi w tej grze.
Nadchodzę, aby cię zabić.
Nie wiem czemu. No i tak a propos wieprz nadchodzi.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, ser.
Jakieś polecenia?
Już tam zmierzamy.
On będzie, tak nie mówiłem, on będzie nas atakował takimi, jakby to określić, seriami.
Wojska wieprza atakują.
Znaczy się nie seriami, będą tak mniej więcej trzy ataki.
Ym, I w każdym z nich, znaczy się, no nie wiem jak to opisać.
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy.
Będzie tak, atak taki jak ten, że będzie tam z czterdziestu, ich tu jest pał, nie, z dwudziestu pałkarzy i z czterdziestu łuczników. I potem będą takie ataki, dwa, po tym ataku będą dwa ataki, w której będzie tylko, będą tylko pałkarze, ale będzie ich trzydziestu. Potem jest po, dwa takie i potem znowu taki jak ten. I tak w kółko. Aż nie zabijemy węża.
Czekamy na rozkazy. Tak?
I nie wiem czemu gro przycinasz.
Ruszamy natychmiast.
Tak. No nie wiem, tu już na przykład tak nie przycina. A chodzi jakby była na prędkości dwadzieścia. No nie dwadzieścia, ale czterdzieści. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Mamy drewno? Mam nadzieję, że mamy. No i mamy, na szczęście. No. No. Też chcę postawić tutaj jak najwięcej tych kopalni? No kopalnie to są. Chociaż ja bym to tak bardziej huto kopalniami <laughs> nazwał. Ale określenie wymyśliłem. Nie aż tu... O, przestała gra przycinać. Na szczęście. I też komputer, jak zawsze, nie wiem czy wiecie, tak robi, tak gdy coś tam przetwarza, czy coś robi po prostu, tak mm, taki dźwięk ze siebie wydaje, no to teraz przestał się ten
Nadchodzi apokalipsa.
dźwięk wydobywać. No pałkarze już, no i znowu zaczął przycinać. Pałkarzy już, już rozwaliliśmy. No a ci znowu się zbagowali, no nie mogę odbagować się im tu. Dobra, nie podoba wam się to, no to będzie brama. Ale jak was zabiją, nie przychodźcie do mnie z płaczem.
Tak jest, szef. Nie znoszę wojny.
Aha, no jeszcze pałkarze nie znoszą kopać. Tak, oni mają właśnie takie najgorsze podejście do kopania.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser. Wyruszamy.
Ej no, jak on tu przeszedł tędy, no ja
Niewielka grupa żołnierzy wieprza zmierza w kierunku naszego zamku.
tego nie rozumiem. No. Ajajajajaj. Tak z dwa zbuduję ten, albo trzy, no. Co se będę żałował.
Za mało złota, mój panie.
No złoto. Kuszę ty rób. No nie za wielu mamy tych mm, rzemieślników.
Wojska wieprza atakują.
No to żywności mamy dużo, więc mogę podatki już zabrać.
Nasze zapasy złota stale rosną.
No jak widzicie, teraz taka grupka około trzydziestu pałkarzy idzie. I tutaj szczególnie uważajcie na kamieniołom, ponieważ on wam większe dochody, jedne z większych przyniesie.
My są pałkarze. Mój łuk będzie ci służył. Czego ci trzeba?
No na pewno nie takie jak żelazo, zwłaszcza gdy macie siedem kop, osiem kopalń, ale no jest w stanie wam też duże, równie duże. No nie równie, ale też dość spore dochody. Też starajcie się pilnować tych farm. Co prawda farmy pszenicy macie tu i to aż cztery, no ale te też się przydają. No i no. No i kamieniołom rozwalił. Szczęście tylko kamieniołom.
Wiadomość od wieprza.
Przerobię cię na karmę dla świń. A, moi ludzie zmiażdżą wszystkie twoje kości.
Tak, karmę dla świń. Cóż za ironia.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, ser.
Wieprz i karma dla świń. No, kto by pomyślał. Myślałem się, że specjalnie tak powiedział, że karmę dla świń.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, ser.
No ale cóż.
Potrzeba nam broni, potrzeba nam broni, ser.
Czekamy na rozkaz. Tak was tu wyślę.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk wieprza, który zmierzał w tę stronę.
No to kuszników tu, bo oni się bardziej przydadzą.
Jakieś polecenia?
Ilu ich tu jest?
Czekamy na rozkazy.
No tak myślę, że z trzydziestu ta wieża pomieści.
Czekamy na rozkazy. Tak?
Jest w stanie tyle pomieścić.
Już tam zmierzamy.
Dorobię jeszcze jednego garbarza. Nic co by tu budować. Też nie polecam wam tu mimo wszystko tych mm, maszyn oblężniczych budować.
Wojska wieprza atakują.
No nie, jednak co drugi atak jest z łucznikami, więc myliłem się. No. Ta moja seria, niby seria próbna,
Tak jest. Potrzeba nam broni, ser.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
nie, sesja próbna, nie jest jakaś szczególnie dokładna, ponieważ gram tak chwilę na ogół. Tą misję gram tak chwilę, żeby zobaczyć, wiecie, tam początek jaki jest, żeby się chociaż na początku utrzymać.
Tak jest, czego?
No tu na szczęście nasi już mają zasięg do nich. Tak a propos nie, nie powiedziałem, ponieważ wąż tu ma ym, balisty na zamku. I też, no zobaczcie, jaki on ma ten zamek. On tu żadnej bramy nie ma. Widać, że maperzy, ym, przynajmniej tak mi się wydaje, że maperom się spieszyło, czy coś takiego.
Łucznicy w gotowości.
Tak jak z tym dodatkiem, że niby e-mail, o e-mailach gra mówi. O otrzymywanych e-mailach.
Tak jest. Potrzeba nam broni, ser.
E-mailach.
Tak jest, szef.
Jezu.
Nadchodzimy.
No.
No, więc wiecie. Możliwe, że też tą misję z tak odłożyli, że niby przed premierą zrobią, a później nie dało rady.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni. Będę ci służył.
Nie zrobili.
Ruszamy natychmiast.
No, kusznik na wieży. No nie da rady kusznika na wieży. Aj, ten kamieniołom, kamieniołom. Tak też się zastanawiam, żeby tu postawić chociaż